Zajebiście, wnuczek znowu zapomniał o tym, że mieliśmy pójść razem do Maka. Dobra, chuj, zamówię jakieś picie. No i chuj, jakiegoś Grimace Shake wziąłem, nie wiem, czemu dzieciaki się tak na to ciepią. Jakiś kurde napój. Dobra, zobaczymy, czy to w ogóle jest smaczne.
ノンナ、クラーラは一体何をするつもりなのかを
A kto cię pytał, gówniaro, o zdanie? A tak poza tym to wypierdalaj do swojego uniwersum, to uniwersum wnuczka, a nie Okiny.
Ja cię zapierdolę, kurwa!
A ty to kto? Urzędnik podatkowy?
Nie, ale organizator twojego przyszłego pogrzebu.
Na tamten świat jeszcze się nie wybieram, więc masz jeszcze czas.
Myślisz sobie, że mi uciekniesz? Nie odpuszczę ci tak łatwo. Za to, że wypiłeś mój ulubiony napój.
Dobra, walić wnuczka, wracam do domu, nie mam ochoty bawić się z tym fioletowym szajbusem.
Here comes Grimace.
Wnuczek, mógłbyś mi łaskawie wyjaśnić, dlaczego cię nie było w McDonaldzie? Bo razem z potworem z aplikacji podpierdzielamy ruską gaz przez Nord Stream 2. A, to w takim razie kontynuuj, wnuczek, tak dalej. W końcu w domu. Mam nadzieję, że Honorata zrobiła już obiad. Dziwne, wyszła na zakupy czy jaki pierun?
Witaj, Eugeniuszu Plago.
A więc to ty, mogłem się domyślić. Co zrobiłeś z babcią?
Babcia jest bezpieczna, przynajmniej na razie. Wypiłeś mój napój, dlatego też zabiorę twoją duszę. A w zamian babcia będzie bezpieczna, tylko przynieś na miejsce. Mam go na widelcu. Pewnie zaraz przyjdzie po swoją ukochaną Honoratę, a ja zabiorę mu duszę.
Kto cię nasłał, co?
No dobra, to smakosz nam kazał przepalić.
Teraz kolej na Eugeniusza Plagę.
You're unbelievable.
Ach, dobrze, że skały rozwiązały te głupie sznury. Dobra, ale muszę czym prędzej znaleźć Eugeniusza i go ostrzec, zanim ten fioletowy karypel go dopadnie.
Oho. Z tego co widzę, na ciebie lepiej będzie użyć strzelby, bo szkoda mi tych obrzynów. Słaby jakiś ten potwór. Liczyłem na większe wyzwanie. Honorata, wszystko z tobą dobrze?
Ze mną tak, ale ten szajbus chce cię dopaść. Jakiś smakosz go nasłał. Ponoć chcą cię wykończyć i twoją duszę zabrać.
Spokojnie, Honorata, tak łatwo mi duszy nie wezmą. Ty idź do domu i narób tam bigosy na obiad. Ja w międzyczasie zajmę się nimi. No dobrze, panie Fioletowy. Pora się panem zająć.
Pięknie, kurwa. Pięknie.
Ja cię zapierdolę, kurwa!
To się kurwa chyba zdziwisz.
Boże!
I tak się kończy zadzieranie z dziadziem.
Alleluja, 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 alleluja.